Colliers od wielu lat aktywnie uczestniczy w akcjach charytatywnych. Od dwóch lat realizujemy również cele poprzez Fundację Wirtuoza. Tym razem stu dwudziestu wolontariuszy bierze sprawy dosłownie w swoje ręce. Wspólnie budujemy plac zabaw i odświeżamy wnętrze Domu Dziecka numer jeden w Warszawie.
Tematy społeczne i środowiskowe są dla nas od zawsze bardzo ważne. Włączyliśmy je do strategii firmy zarówno na poziomie globalnym, jak i lokalnie. Chcemy nieść realną pomoc, dlatego jako firma uruchomiliśmy program wolontariatu. Poprzez nasze działania chcemy pokazywać zarówno pracownikom, jak i klientom, że małe kroki mają duży wpływ.
Mam taką potrzebę, żeby robić coś dla innych i jest to dla mnie ważne, żeby zrobić to osobiście.
Czuję, że moja firma pomaga naprawdę.
Angażując się jeden dzień, pozytywnie wpłynąłem na życie tych dzieciaków.
Czuję ogromną radość i satysfakcję, że zrobiłem coś dobrego dla innych.
Ten dzień sprawił, że mimo złej pogody i deszczu mam wrażenie, że cały czas świeci słońce, jest pozytywna aura.
Tym bardziej utwierdziłam się w przekonaniu, że moc, jaką daje wspólne działanie, jest nie do przecenienia.